Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr, powiedział Parch, bo parch to parch. I parch zawsze znajdzie odpowiedź i wymówkę, i przysłowie, żeby się nachapać i żeby uniknąć odpowiedzialności. Kamraci i kamratki, znajdujemy się przed budynkiem, który dla Was niewiele będzie mówił. Natomiast dla wielu bydgoszczan jest istotnym budynkiem, bo są to pozostałości po zakładach rowerowych ROMET w Bydgoszczy. W latach 90. chodziłem do 13 liceum na Łowicką i wysiadałem tutaj przy tych zakładach. One wrosły w moją codzienność, wplotły się w mój krajobraz. W 1998 roku zauważyłem na tej hali wielki baner napisany sprayem wyprzedaż części rowerowych. Poszedłem na tą halę i zakupiłem opony, dętki i wtedy to było luksusem aluminiowe hamulce. Cieszyłem się, bo mogłem stuningować swoją kolarzówkę, natomiast byłem jedyną osobą, która się cieszyła na tej hali. Pozostali ludzie, nigdy nie zapomnę ich posępności, ich smutku, bo ci ludzie wyprzedawali swoją rzeczywistość, wyprzedawali swoją matkę, która dawała im przez kilkadziesiąt lat jeść. Żeby wam uzmysłowić, kamraci, w najlepszym okresie Rometu zakład zatrudniał 8 tysięcy pracowników, produkował milion rowerów rocznie i 80 tysięcy motorowerów. Na początku lat 90. wprowadzono kontyngent, który miał wynosić 35 tysięcy rowerów chińskich i 60 tysięcy rowerów tajwańskich. Ale wskutek dyplomacji, wskutek nacisku lobbystów rząd się ugiął. Dodatkowo wskutek tak zwanej nieudanej prywatyzacji w 1998 roku zakłady rowerowe ROMET ogłosiły swoją upadłość. I teraz drugi wątek. Zbliża się 4 czerwca. Pamiętam, jak w 2019 roku obchodzono w Bydgoszczy 30. rocznicę upadku komunizmu w Polsce. Było wiele imprez z tym związanych. Można było przejechać się zabytkowym ogórkiem, można było w ramach menu wolności zjeść pyszny tort. Teraz wracając do ogórka. Takimi ogórkami między innymi jeździł mój tata, który woził często za darmo ludzi do pracy.
Wracając do wątku tortu, który serwowano w głównym punkcie Bydgoszczy w Wyspie Młyńskiej, tort miał wygląd i wzór okrągłego stołu. Kamraci, my widzimy tą hipokryzję, widzimy ten zew, nieokiełznany zew chęci zarobienia, bo takich rometów w Bydgoszczy było mnóstwo. Była Agroma, kombinat budowlany Wschód, była Kobra, która produkowała buty. W całej Polsce było mnóstwo innych zakładów. I wczoraj rozmawiałem z kamratem Zbyszkiem ze środkowej Polski, gdzie Zbyszku serdecznie pozdrawiam. Zbyszek mi opowiadał i się rozpłakał, bo to były zakłady kabla w Ożarowie. On wtedy stał po niewłaściwej stronie, ale był tak zmanipulowany, że nie mógł tego wiedzieć. Z kolejnym kamratem, z Wojtkiem z Amsterdamu rozmawiam. Jak jeździł jeszcze w Polsce, stał w Gorzowie. Na dużym parkingu stojąc, widział, jak rozpierdzielają budynek. Podszedł zapytać, co to się dzieje i usłyszał hasło: Ursusa rozpierdalamy. To był 2017 rok. Tyle lat im zajęło rozmontowanie tak prężnie działającej firmy. I kamraci, to jest tak zwana wolność okrągłostołowa. Pamiętajcie o tym, mówcie o tym, nie zapominajcie o tym. KOR oszukał związki zawodowe, a następnie rozpierdolił polską gospodarkę. Z państwa produkcyjnego staliśmy się państwem konsumpcyjnym i z fabryk, które produkowały polskie produkty przez Polaków, dla Polaków, staliśmy się krajem konsumpcyjnym i zamiast produkcji mamy teraz takie konsumpcyjne dno.
Polska od wieków tak nieszczęśliwy kraj, od lat rozkradana, a ciągle jest co kraść. Wierzyłam ja, wierzyłeś ty.
Okrągłe koryto, a wokół pełno świń. Kto za tym stoi? Podpowiem ci. Wałęsa, Kwaśniewski, Geremek, Mazowiecki, pan Adaś Jąkała, co bronił generała, Schetyna, Rostowski, banda czworga, Komorowski, Cimoszewicz, Kalisz, Miller, czerwone psy. Ten komuch, co w Moskwie bruk kolanem darł, dzisiaj w Brukseli donosi na nasz kraj, a mieli wisieć zamiast liści tam na drzewach komuniści. O jedno chcę spytać, bo nie rozumiem jak. Jakim cudem pan elektryk wlazł na płot, co ma 2 metry? Wałęsa, Kwaśniewski, Geremek, Jaruzelski, pan Adaś Jąkała, co bronił generała, Schetyna, Rostowski, banda czworga, Komorowski, Cimoszewicz, Kalisz, Miller, czerwone psy. Wałęsa, Kwaśniewski, Geremek, Mazowiecki, pan Adaś Jąkała, co bronił generała, Schetyna, Rostowski, banda czworga, Komorowski, Cimoszewicz, Kalisz, Miller, czerwone psy.